Chyba znaczna część z was, drodzy widzowie, z wielkim sentymentem wspomina legendarnego Mario Bros. Na ruskiego Pegasusa. Mario jest hydraulikiem, który hulał sobie w krainie grzybów, by zarobić na chleb. Rozdupcał dyńką wszystko, co napotka na drodze, toczył bitkę ze smokami, połykał gwiazdki mocy, a wszystko to, by uratować księżniczkę, która finalnie i tak wskoczy w ramiona Czadzika, który ma piętnaście procent udziału w Aksa. Jednak bohater dzisiejszego odcinka nie jest hydraulikiem, ale podobnie jak kolega za czasów dzieciństwa, we łbie i lubuje się w chodzeniu w szelkach.
Ma nasrane
Super Mario to nikt inny jak Mariusz Sobczak, który wielbi się w dźwiganiu żelastwa wszelkiej maści. Ma sto osiemnaście centymetrów wzrostu, a z zawodu jest trenerem personalnym. Nie ma na liście jego znajomych Luigiego czy innego świrusa, ale jego koneksje sięgają w równie ciekawe osobowości. W marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zrobiło się o nim głośno za sprawką TikToka, które momentalnie obiegło cały internet.
Wjeżdżamy, kolejna seria. Koty. Jadą koty.
W nagraniu tym chłopaczyna wyginał bioderkami, robiąc przy tym groźną minę. Coś na wzór testosterona, którego kupsztal nie do końca współgra z półdupkami. Nie chce wypłynąć na światło dzienne, bo i po co? Jeszcze trafi w oryginalnego Mario, który przecież krzywdy nikomu nie wyrządza. Wyobrażacie sobie banglać naszym bohaterem w rurach, w których wyraźnie widać resztki obiadu?
po obsranych.
Jak wówczas prezentowałaby się królewna i czy nasz smok nie byłby przypadkiem ulepiony z klopsika na ciepło? Wracając, internauci szybko podłapali jazdę naszej Mirabelki i zaczęli nagrywać duety, gibając się w rytm muzyczki. Do zabawy przyłączyli się i starsi, i młodsi, bo i czemu nie? Uważam, że tego typu akcje, choć cringe'owe, to sprawiają uśmiech na twarzy wielu. Jedni pykają na konsoli, drudzy przeglądają kwejka, a ci trzeci nagrywają filmiki i wrzucają do sieci. Sam Mario skorzystał z okazji i dawał coraz to więcej nagrań podobnej treści. Drugim z popularniejszych TikToków jest ten spod uniwersum Nowa Fryzurka kreseczka Bam.
Siemano kucury, siemano bambury, siemano koty, sztosy, kabanosy. Barber wleciał, fryzura fresh, broda fresh, kreseczka siedzi, bam. Wszystko siedzi, fryzura siedzi, milion dolarów.
A kto nowy, niech kliknie subskrybuj na dole w celu otrzymywania notyfikacji o nowych filmach. Mario stał się kolejnym wytworem internetu, którego ludność cebuli wielbiła i całowała po stópkach Hobbita. Był nawet zapraszany do klubów jako gość specjalny, gdzie jego zadaniem było rozkręcać imprezki, jakby jutra miało nie być. Podobnie jak Sequento, o którym nagrałem już film, ale jak na moje, zalatuje to troszkę wiocho. Iść na party, żeby zobaczyć, jak gibają się na żywca. Ale jest popyt, jest podaż, nie wnikam. Nawet federacje freakowe zaprosiły olbrzyma w swoje skromne progi, by tarzał się w kiślu ku uciesze plebsu. Pierw zawitał do federacji High League, gdzie miał za zadanie pokazać Karwatowi, że on to lepiej wiąże krawaty. Karwat jest utytułowanym strongmanem spod uniwersum Kurczak, Ryż i Kreatyna. Mario natomiast wyciska siedemdziesiąt kilo na klatę i nie lubi, jak mówi się do niego Stewart Malutki. O całej inbie dowiedzieliśmy się tuż przed pierwszą konferencją. Na face to face doszło nawet do solówki między panami, ale nie z udziałem Karwata, a pana z ochrony, który szybko uwalił hydraulika na jego króciutkie nóżki.
O! Soluwa! Spokojnie, spokojnie! Spokojnie!
Niestety, podczas przemierzania rur kanalizacyjnych bohater potknął się o jednego z grzybków, doznając kontuzji, w efekcie czego do pojedynku ze Strongmanem nie mogło dojść. Jedni mówią, że zbroje, drudzy zbroje, ale takie życie, każdy orze jak może i prawda jest taka, że nie jeden na widok smoczydła ulepionego z klopsika na ciepło.
Obsrał. Że obsrał. Obsrałby majty.
Tak pan Mario banglał sobie w zbroi przez następne parę miechów.
W obsranej.
W końcu nowo powstała federacja Clout M M A zaprosiła Bobo do siebie. Jego rywalem okazał się nikt inny jak Ludwiczek z kanału Top Top News. Na samej konferencji jajca wzięły górę nad wszystkim i działo się naprawdę grubaśnie. Otóż Ludwiczek przebrał się w strój niejakiego Wario, który jest czarnym charakterem i odwiecznym wrogiem Mario Brosa. Przyznam, że musiałem wygooglować, żeby ogarnąć, co to za strój, bo nie bardzo jestem na czasie, jeżeli chodzi o te sprawy. Takie to moje boomerskie życie. Mario natomiast przebrał się w strój, w sumie to nawet nie musi się za nikogo przebierać. W przebraniu czy bez i tak prezentuje się płe zabawnie. Nie było jakichś większych dymów na konferencji, właściwie to w ogóle nie było dymów. Podczas face to face'a Mirabelka wręczyła drugiej Mirabelce płyn do naczyń Ludwik. Łapcie fragment.
Słuchaj, zacznijmy od prezentów. Taki mam prezent dla ciebie. Mamy taką flaszkę dla ciebie. Flaszeczkę mam dla ciebie.
Mam to wypić?
Co tu pisze?
Ludwik cytrynowy.
Ludwik. Słuchaj, masz taki ode mnie, wiesz, yy, że tak powiem, promocję, że możesz się nim oblać przed walką i będziesz tak śliski, że nie będę mógł cię złapać. Rozumiesz?
Ale prawdziwe śmiechy na patyku okazały się podczas spiny z bombą, który jak zwykle miał w zanadrzu parę punchy na sportowca. Powiedział, że ubiera się w dziale ogrodowym w Castoramie i jedyne, do kogo może podskakiwać, to do Minimajka bądź Big Jacka.
No gdzie ty, Karle mały? Ty się z Big Jackiem albo Minimajkiem.
No, no. Pa.
Dawaj, będziesz u mnie w ogródku stał. Dam ci taką małą taczkę.
Rozumiesz, o co chodzi?
Gruby, czy ty się ubierasz w Castoramie na dziale ogrodowym?
No.
Mordo, Castorama, dział ogrodowy to jest twoja moc.
Wariacie. No.
Podobnie było zresztą na kolejnych panelach, gdzie ciężko było mu się odegrać za te teksty. W ogóle dawał jasno do zrozumienia, że średnio za nim przepada. Twierdzi, że jest kasztanem i nie szanuje innych ludzi.
Ale on jest taki, wiesz, głowa wyżej srać dupę ma, rozumiesz? I on, jak widzę po jego zachowaniu, on nie szanuje ludzi, wiesz. On nie jest nawet przykładem dla tej młodzieży, dla tych dzieci, a chodzi i robi z siebie nie wiadomo jakiego, wiesz, człowieka, ponad człowieka, rozumiesz? Ja takiego czegoś nie lubię.
Ale wiecie, jak to jest z tym szacunkiem do ludzi. Na szacunek trzeba sobie zasłużyć, a nie tylko się urodzić. Bo co to ma znaczyć, że nie szanuje ludzi? Jest wiele person na tym Westpadole, których ciężko jest szanować. Poważnie mam wymieniać? Jakim zaskoczeniem to było, jak Ludwiczek przewalczył trzy rundy z trenerem fitness. Wiecie, Ludi nie jest sportowcem. Podejrzewam, że większość swojego życia przesiedział grając w Lola, a tu taka niespodzianka. Mario ruszył od razu na rywala, stosując technikę Weltestosteron, czyli przemy do przodu i robimy wszystko, by zakończyć bitkę tu i teraz. Ale Wario dzielnie się bronił, pokazując, że tak łatwo jak z grzybkami to z nim nie będzie. Większość czasu panowie przytulali się po podłodze, co było troszkę smutne. Nie ma tak jak walki w K jeden. Bolbanio nie odpuszczał, ale przez jednogłośną decyzję sędziowską to Mario został zwycięzcą tego pojedynku. Kto by się spodziewał rok temu, że koleś, z którym przeprowadzał wywiad, będzie jego wrogiem w oktagonie.
Gdzie jest moja córeczka wytatuowana na imię mojej córeczki, Martynka.
Giga słodziak, giga słodziak.
Giga słodziak, najważniejsza osoba w moim życiu.
A planujesz jeszcze jakieś tatuaże?
Coś tam nabijemy, żeby było fajnie.
Ty, może ja się stanę ważną osobą dla ciebie, to mnie wytatuujesz.
No pewnie. Why, why not?
Przed samym wyjściem do klatki nie mogło zabraknąć wrzutki na TikToczka. W owym nagraniu patrzy się do lustra, emanując swoją zajebistością, ale jak na moje, w porównaniu do Ludwiczka, nie ma w nim nic zajebistego. Spoko ma tą sylwetkę, ale co z tego, jak ma osiemdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu, to prawie jak chudzielec z kaloryferem albo pan Rozpara w tupeciku. Ja myślę, że najlepszym z pojedynków by było on versus trzech ludzików spod uniwersum niskorosły. Skoro friki to ma być show, to dajmy ludziom to show, a nie tarzanie się w kiślu z dziennikarzem. Nawet nie myślcie, żeby zestawić go z tym Scarface'em, chyba że podobnie jak Smok ulepiony będzie z klopsika na ciepło. Albo jeszcze lepiej, przebierzcie kogoś za grzybki z gierki na Pegasusa, a Ring Girl w strój księżniczki. Całość niech komentuje Luigi, a Smok niech pozostanie w swej noży, bo będzie capić. A teraz suchar o Mario. Jasiu, który uwielbia grać w gry komputerowe, stoi z mamą w kościele i słucha, jak ksiądz modli się mówiąc: Zdrowaś Mario. O, mamo, ksiądz też lubi grać w Mario. Drogi widzu, nie bądź kasztanem, bądź jak Mario. Ratuj świat przed złoczyńcami, zbieraj pieniążki ku uciesze plebsu za monitora, obczaj odcinek o Ludwiczku, bo taki również nakręciłem. Tutaj macie anotację, link również w pierwszej linii opisu, siema.